Zajebał.
E, wydaje ci się.
Miał być piętnaście rowerów pod domem.
Kurwa mać!
O kurwa, to nie blokuj!
Po zawodach.
Long A W P.
Short jest.
Short A W P, sorry. Dobra,
Kto to był? Kto to był? Kto to był?
Wino, wino!
Kto to był? Binek, ja pierdolę. O ja pierdolę. Co wy robicie?
Dobra, gramy pięć.
Ja trzymam... Ja trzymam od...
Jest!
Ale przykurwiłeś Mołotowa.
Dobra, pierdolę was.
Gać wino.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Ja pierdolę. Nie wytrzymam.
Short
Short.
Ostatni smoku, ostatni smoku.
Kosa, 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 kosa.
Smoku. Nie, nie kosuj go, kurwa!
Nie róbcie jaj!
Zabijcie go.
Ej, kurwa, nie róbcie jaj!
Zabijcie go, kurwa!
Nie! No i chuj.
Ja pierdolę, co za downy jebane.
Ale wy macie kurwa najebane, ja pierdolę.
Ale odjebali.
Nie!
Ja pierdolę.
No i macie, macie.
Kurwa!
Jumbo Roro Kick, ja wchodzę za Jumba, ja wchodzę za Jumba.